Siema. Może być lekki przegłos, ale to przez to, że no Mike siedzi ze mną w pokoju i może być go słychać w moim mikrofonie i też na Discordzie. Także no, zaczynamy już. Pogramy z takie luźne 1v1 do 10 winów. Bananek już ma jednego. I też tak o przyszłych pomysłach na odcinek właśnie, bo jeden z pierwszych jest, przynajmniej nie mogę tu plantować, przynajmniej w następnym odcinku mam pomysł, żeby nagrać z takich przydatnych komend, jak sami chcemy, nie na jakiś serwer do trenowania, tylko tak odpalić trening z botami, smoki sobie poćwiczyć. To jakie komendy tam też będą podane komendy właśnie, żeby nóż sobie zrespić, no wyrzucanie itp. A trajektorię lotu granatów itp. To jest jeden pomysł, potem mam zamiar jakieś też komendy typu właśnie, że no, że nie, że sama spacja, tylko że na przykład od razu podbindowany na przycisk z skok z kontrolem itp. Na przykład jump throw zbindowany, tak jak mam, zmienianie ręki. Takie przydatne komendy na przykład, żeby nie trzeba było wchodzić tu w ekwipunek i kupować, tylko naciśniemy przykładowo o literkę P na klawiaturze i zakupi nam się na przykład kałach lub jakiś smoke czy cokolwiek. Także takie komendy też. Jestem tutaj pojedynek z banankiem. Niestety. Chyba lepsze. W ogóle Banik 5 pinguje 1, ale no ciężko, żeby miał więcej, jak gra tu ze mną. O i właśnie, jakby ten ktoś pytał, to jeszcze gramy tylko na sajdzie A. Także jak komuś się raz na jakiś czas taki bardziej pogadankowy odcinek podoba, to możesz zostawić łapkę, napisać coś w komentarzu. Myślę, że też będą jakieś, ale i tak pewnie nie będzie. Możliwe, że jakieś highlights z właśnie z różnych gierek w CS-ie. O nie, ale full auto.
No, troszeczkę na farcie.
Proszę,
A, jeszcze się bomba nie zaplantowała. No trudno. W ogóle niby 128-tikowy serwer, a jednak 64, ponieważ no bananek tego nie ma ustawionego tam na Steamie, jak ostatnio to pokazywałem w odcinku, żeby grać na 128 na serwerach z botami. Jeszcze zobaczę, czy smok wychodzi. A i tak, spadłem już do Golda 2 z tego Golda 4. Następny jest straszny spadek formy. Chyba nie trafiłem. Tam milimetr w jedną albo w drugą stronę. A on teraz wyżej idzie od mida. Jakiś magiczny flash Suprema. Może być też lekko moją klawiaturę słychać. Tak mi się wydawało, że cię tu widziałem. Z kolejną rundą. Jeszcze, jak ktoś ma jakiś ciekawy pomysł na odcinek, na przykład jakiś 1v1 na różnych śmiesznych trybach itp., może napisać. Staramy się nagrać taki odcinek. A i też żeby nie było, że Bananek się podkłada, ale no on nie gra długo w grę. O, ale i tak mnie zabija, bo walę full auto śmierci. Bananek ma chyba 160 godzin tylko na razie. Ale i tak mu nawet dobrze idzie. Na pewno lepiej niż Sadowskiemu, nieudacznikowi. Który ma najlepszy argument. No, bo ty masz więcej godzin, musisz być lepszy. Gówno prawda akurat. Lecimy. A sobie przejdę chyba tutaj od pałacy teraz. Gdzie ty jesteś?
No, a, sobie.
No, pod drewnem, bo ja chciałem tam przed chwilą palić jeszcze.
Nie CT.
No niestety. A i takie, no trochę niefajne te skinki do broni, czy to do tego, czy do tego, ale nie wiem, czy ktoś pamięta, bo właśnie sprzedałem całe EQ, żeby kupić tę kapsułę i otworzyłem tylko legendy wszystkie. 50 ich chyba było, tak, bo tych mam 75 i tamtych miałem 50 kupionych i wypadła mi ta jedna Spirit.
I Tylo mi wypadła z jednych tych, to są kandydaci, tak, to są kandydaci. Także opening się opłacił. No nie zdążyłem sobie już smoka kupić. Opening się opłacił na plus. Tylko nawet jeżeli teraz by ta Spirit złota poszła do góry, to i tak jej nie mogę sprzedać, bo ostatnio miałem nowy telefon i tak nikt nie pytał. Także miałem nowy telefon i musiałem sobie Steam Guarda, to jest taka aplikacja podczas logowania się, czy żeby na przykład potwierdzać oferty wymiany, znaczy no trady, nie oferty wymiany. I po prostu musiałem to przenieść, a w tym CS-ie tak fajnie to działa, że przenosicie sobie i z tego co wiem, logujecie się na nowym koncie, musicie tam wpisać e-mail, hasło do e-maila, na e-maila wam przychodzi potwierdzenie, że trzeba zaakceptować, czy na pewno wy zrobiliście, nie udało mi się spalić właśnie, czy na pewno wy, potem przenosicie sobie ten kod tam, jeszcze na Steamie, na komputerze trzeba zrobić na początku, że zmiana tak jakby Steam Guarda, to jest mobilny token udostępniania czy logowania, jak to się tam nazywa, nie wiem. I 15 dni bana na kupowanie, sprzedawanie czegokolwiek na rynku. Także to też mega, mega to jest inteligentne. A na przykład cheaterzy mogą sobie grać i zero banowania. A jedyne za co ban to bana za spinbota już takiego, że no albo skin changera. Tak, za takie cheatowanie, że to żeby dostać bana to no wolałbym w totka grać niż myśleć, że bana dostanę. Myślałem, że jest na to dużo, dużo bardziej większa szansa. Dużo bardziej większa, o tak. Nie wiem, gdzie on poszedł. Czy jeszcze najda? Ty, a ty mnie nie słyszysz, że zeskakuję czy coś?
Słyszałem, ale nie zdążyłem się odwrócić.
O. Jeszcze zdążyłem tam do ninja popatrzeć, a ty... A, zagramy system. A ty się nie zdążyłeś odwrócić.
A nie zdążyłem się odwrócić, bo było patrzone w pewno miejsce.
A wiesz, że to może być ostatnia runda już? Jak się z tym czujesz? Taki szybki odcinek.
O nie. <laughs> O.
Nie!
A się tu jeszcze jakoś stronami zamienić? Wybierz drużynę. Idź do terrorystów. Zmień. I zagramy sobie jeszcze tak z 2-3 rundy. Myślę 3 rundy zagramy. O, to będą 3 rundy na zwycięstwo. Best of 3 zagrajmy. To jest dobry pomysł, co? W ogóle ostatnio jakoś od 4 dni mam około 1 waru co chwilę, albo 1,7.
Może być.
Trochę mnie to wkurza, ale da się grać. Nie wiem, jak ktoś też tak mało może napisać, że na przykład w gierce normalnie tutaj FPS max damy se 600. O, teraz no do 400 dochodzi, a czasami w gierce po prostu mi się buguje, że mam po 100 FPS-ów, nawet patrząc się o tak w niebo czy cokolwiek. I nawet jak zmieniam limit, to nic nie daje w tych FPS-ach. Ej, ale... Dobrze, skupmy się. Dobra, bo nie wiem, dostałem takiego raka przez chwilę. Że nie mogłem ciebie zabić.
Nie możesz, a że ty AWP grasz.
Co mówisz? Co mówiłeś?
Że ty AWP grasz.
No ale mogliśmy zraszować, a nie tak stać. Trochę nie pomyślałeś.
A nie wiedziałem, że...
Co? Serwer Mateo? Oh my god. Oh me. Dobrze, taktyczny najdzik. O kurwa. O my god, pik do flesza. No. Lekki rak. A, i jest zmiana stron. O Boże. Dobra, ale zagrałeś dwie jako tero. Zmiana stron. Dawaj ty teraz tylko na B. O, to jest dobry pomysł. Ostatnia runda, to możemy na B zagrać.
No bo na razie tym... O, teraz na przykład 500 FPS-ów. Się popatrzy w niebo, stojąc w miejscu, z tego to o, na pewno więcej byłoby. Wiem, że też FPS-y przy strzelaniu spadają. To jest sobie najbardziej ruchomy punkt chyba tutaj w grze, jak strzela się, leci pocisk i z broni jest widoczny strzał, tak jakby ten ogień. Próbuję Ferrari pika zrobić. Jeszcze taktyczny fleszyk. Ale baiting na flesza to był decoy. Dobra, to dzięki za granie. Bananek. Także możecie zostawić łapkę. Suba jeszcze nie wiem, nawet tego odcinka będzie, bo pewnie tutaj z połowa nudnych momentów odpada. Także dzięki Bananek za gierkę. No i...
Nie ma za co.
A, dzięki. Siema.